Chyba nie tylko mi po usłyszeniu nazwiska Chajzer pierwsze, co wyskakuje przed oczami, to reklama proszku do prania. Ale to może dlatego, że jestem z rocznika 9-5.
Czy nowy skoncentrowany Vizir usunie brud lepiej niż tańsze proszki? I co pani powie na taki brud?
No mniejsza. Jest jednak drugi Chajzer i o zgrozo, jest on potomkiem króla Wiziru. No, może lekko przesadziłem z tym o zgrozo, ale poziom odklejek, jakie prezentuje ten adept, przekracza często granice dobrego smaku. Filip Chajzer jest prezenterem telewizyjnym, który zyskał niemały rozgłos w Polsce. Z jednej strony jest spoko mordeczką, a z drugiej facetem, który zdecydowanie powinien mieć kogoś od budowania PR-u albo przynajmniej doradzania, co mówić, a czego nie. Otóż jak doskonale pewnie wiecie, Mirabelka otworzyła jakiś czas temu budkę z kebabem. Zwykła budka serwująca przeciętnej jakości kebaba, która nie doda ci mocy, nie odmłodzi cię, ani też nie doda plus 5 do zajebistości jak kebaby od Piri Piri. Pytany niejednokrotnie o nowe przedsięwzięcie, Filip nie kryje swojego entuzjazmu. Swój mały lokal nazwał Królestwem Kebaba, a kariera w gastronomii była jego marzeniem z dzieciństwa. I wiecie, chłop po prostu cieszy się z otwarcia własnego biznesu, trochę jak dzidziuś dostający nową zabawkę, ale koniec końców nie widzę w tym nic złego i szkodliwego. Ale... No jest pewno małe ale. Chajzerowi od dawna potrafi się delikatnie mówiąc odklejać. Tak też się stało tym razem. Chajzer pochwalił się zdjęciem z fanem, który walczył o życie w jednym z warszawskich szpitali. Spotkanie to miało być wielką niespodzianką dla nastolatka. Podobno nie wiedział o całym zajściu, po prostu bardzo chciał zobaczyć kogoś, kogo jak miewam w jakiś sposób ceni i szanuje. Mama Wiktora, z którym Filip zapozował, napisała pod jednym z postów, że jednym z jego największych marzeń jest spróbować kepsa spod uniwersum celebryty. No ale dostaw jeszcze nie ma. Nieoficjalnie prezes wsiadł w auto i zrobił dziś pierwszą dostawę, prosto na oddział kardiologii dziecięcej. Informuje uradowany prezenter i zapewnia, że stworzył swój biznes nie dla Excela, ale żeby sprawiać radość. Ale na tym nie koniec. Filip, jak przystało na mistrza autopromocji, z góry odpowiedział na wszelkie możliwe zarzuty. Czego nie zrobię w życiu, hejtować będą zawsze. Napisał z fizjologicznym spokojem. No bo przecież kto by się przejmował takimi drobnostkami jak smak czy wyczucie momentu, gdy chodzi o wielki biznes. I tu jest właśnie problem z byciem Filipem Chajzerem, bo sam osobiście nie mam nic do gościa, robi swoją robotę najlepiej jak potrafi, stara się być przedsiębiorczy, ale kurwa, czy nie przyszło mu do głowy, że to co robi jest lekko nieapetyczne? I nie, nie mówię tu o tej górze mięcha zawiniętej w naleśnik, a nieco innym przedsięwzięciu. Z jednej strony zrobił dobry uczynek, z drugiej promowanie na tym swojego interesu jest obrzydlistwem. I tak, promowanie biznesu to właściwe określenie. Fani prezentera z rozgorączkowanymi sercami i nadmiernym entuzjazmem nazwali go wręcz aniołem. Jednakże jak to w bajkach bywa, nie każdy anioł jest bez skazy. Internauci zawsze czujni i gotowi do obrony przed nadmiernym marketingowym szaleństwem zareagowali niczym rycerze w lśniących zbrojach, albo raczej w wygodnych dresach. Uzbrojeni w klawiatury i złośliwe komentarze uznali całą sytuację za jedno wielkie nieporozumienie. Jest to najdelikatniej mówiąc mocno niesmaczne. Reklama kebaba w szpitalu z chorym w tle. Widać poziom desperacji i braku klasy. Niestety. Wszystko fajnie, ale serio, nie można było tego kebaba zawieźć bez obwieszczania tego światu? Takie zwyczaje cicho sza. Jestem rozdarta.
Miało już nie być zbiórek i podreperowania swojego wizerunku po wtopach. I oto jednak znowu, reklama biznesu, ocieplanie wizerunku i biedny człowiek w tle. Ten celebryta nigdy się nie nauczy, jak być porządnym bez wykorzystywania innych. Czytamy w komentarzach. A kto nowy, niech kliknie subskrybuj na dole w celu otrzymywania powiadomień o nowych filmach. A skoro o żenadzie mowa, warto przejść do kolejnej wtopy z udziałem uprzejmego prezentera. Książulo, najbardziej znany w Polsce youtuber specjalizujący się w testowaniu jedzenia, postanowił rzucić wyzwanie legendarnemu kebabowi serwowanemu w kebabowni Filipa Chajzera. Przed wyruszeniem na kulinarne safari, Książulo zauważył pewne kontrowersje w mediach społecznościowych. Popularniejsze osoby odwiedzające kebabownię Chajzera rzekomo dostawały więcej mięsa i lepiej wyglądające kebaby. Brzmi jak pierwszorzędny temat do zbadania, prawda? Wyruszając na swoją misję z kamerą w ręku, Książulo postanowił zastosować pewien podstęp. Plan był prosty, ale genialny. Sprawdzić, czy naprawdę istnieje kebabowa hierarchia. Czy zwykły śmiertelnik dostanie mniej mięsa niż celebryta? Czy kebab Filipa Chajzera naprawdę jest lepszy dla wybranych? Po dotarciu na miejsce, Książulo został potraktowany jak król. Kelnerzy niemal rozwijali czerwony dywan przed nim, a kebab, który otrzymał, był niczym posiłek dla sułtana. Zostaliśmy potraktowani lepiej niż przypadkowy klient, twierdził Książulo, obserwując swoje odbicie w tłustej, aromatycznej tafli kebabowego mięsa. Nasz sprytny Jupiter zjadł pierwszy kęs i wow, ten kebab miał wszystko. Soczyste mięso, świeże warzywa i tajemniczy sos, który sprawił, że kubki smakowe zaczęły tańczyć. Ale czy to naprawdę był standardowy kebab, czy może specjalna porcja dla VIP-ów? Zgodnie z planem, Książulo miał też swojego tajnego agenta, przypadkowego klienta, który kupił kebab bez specjalnych przywilejów. Jego kebab wyglądał nieco mniej imponująco, jakby ktoś zapomniał dorzucić te magiczne dodatki.
Mój lawasz ważył 515. No cóż. 463. Ja w ogóle widziałem, jak robili tego kebaba, że zaczęli ważyć mięso, bo to też był taki zarzut. Zaczęli to ważyć, a mimo to <laughs> dostaliśmy więcej niż randomowy gość. Wnioski zostawiam wam, pokazuję tylko, jak jest.
I musicie przyznać, genialnie chłopak to rozkminił. Doczekał się również odpowiedzi od samego Chajzera. Posłuchajmy.
Otworzył pan budkę z kebabem.
To nie jest budka z kebabem, to jest królestwo kebaba, proszę pani.
Skąd ten pomysł?
Jeszcze raz proszę zadać pytanie. Ja od zawsze marzyłem o kebabie. Jak mój ojciec pracował w Berlinie Zachodnim, malował tam ściany, to był koniec lat 80. Zabrał mnie na pierwszego donera w życiu. Potem moim dużym takim marzeniem biznesowym było posiadanie franczyzy McDonalda. Otworzyłem franczyzę Subwaya. Ten biznes splajtował, dlatego że przez ścianę otworzył się właśnie kebab. Ja sobie przypomniałem o tym marzeniu z dzieciństwa i skończyłem pracę w telewizji i otworzyłem kebab. A za chwilę będą kolejne punkty w Opolu również.
Czy widział pan recenzję Książula?
Widziałem, jest tak samo do jak sam autor tej recenzji.
No i dupa. Kolejny raz, gdy to Chajzerowi wypadałoby rzucić parę zdań do słuchawki. Jakby, no wiecie, recenzja to recenzja. Trzeba przyjmować krytykę na klatę, nawet jeżeli trafia ona w nasze najczulsze punkty. Mi wiele osób pisze, że nie podobają mu się rzeczy, które robię i dopóki nie wplata między słowa stwierdzeń, że jestem śmieciem i tym podobne, to akceptuję taką kolej rzeczy. Ja powiem więcej. Staram się wyciągać wnioski i uznawać to za lekcję. Ale Filipowi to się nie spodobało. YouTuber z niewzruszoną pewnością siebie powiedział krótko, że nada.
Zapowiedział, że jego kebabowa saga się nie skończy i na pewno nie jest to ostatnia niezadowolona recenzja. Może chociaż reszta nauczy się dawać takie same porcje influencerom i zwykłym klientom, twierdził książulo, mając nadzieję, że jego uwagi będą lekcją dla wszystkich właścicieli kebabów. W końcu sprawiedliwość w świecie kebabów musi zatriumfować, a książulo jak Robin Hood jedzeniowych recenzji stoi na straży równości i pyszności dla wszystkich. Uwagę Chajzerowi postanowił zwrócić również Krzysiu Stanowski, a ten, jak wiadomo, jak zapierdol punchlinem, to mucha nie siada. Posłuchajmy.
Filipie Chajzerze, posłuchaj mnie. Otworzyłeś budkę na kółkach, gdzie sprzedawane są kebaby. Miejsc w Polsce, gdzie sprzedawane są kebaby, jest pewnie kilkadziesiąt tysięcy. Nie jest to żadne wielkie wydarzenie. Dorabiasz do tego jakąś ideologię, opowiadasz o swoich doświadczeniach z przeszłości, o tym, że chciałeś mieć McDonalda. Masz budkę, to nie jest żadne królestwo, to jest budka.
No cóż, Chajzer, choć wierzy, że ma dobre serducho, to w głębi serca pozostał tym malutkim chłopcem, który mocno wierzy w to, że cały świat jest przeciwko niemu. Powiem więcej, przyjął również postawę, jakoby wszystko mu się należało, łącznie z szacunkiem, na który nie zdążył zapracować. Życzę mu więcej pokory i patrzenia trzeźwo na niektóre sprawy, bo trzeba powiedzieć sobie jasno, jego budka nie jest niczym niezastąpionym, a na jego miejsce znalazłoby się milion lepszych. A skoro o cringe'u mowa, kojarzycie dziewczyny z zespołu Modelki? Nie lubię męży, chyba że z tobą. Tu macie anotację do odcinka o panienkach. Elo.